Cześć, witajcie. Dzisiaj po raz pierwszy u nas na kanale i w ogóle u nas ogólnie. Pierwszy raz Opel Crossland X. Samochód z listopada dwa tysiące osiemnastego w takim ładnym, rzucającym się w oczy kolorze. Samochód przednionapędowy, czyli ośka jeden dwa uturbiony z manualną skrzynią biegów. Tak Wam pokażę samochód dookoła, żebyście widzieli. Bardzo ładna sylwetka, bardzo ładnie się prezentuje. Coś takiego pomiędzy Moką a czymś innym, tak? Fajna stylizacja. Samochód się generalnie podoba, jest to tak mówię nasz pierwszy Crossland. Auto ma stosunkowo bardzo mały przebieg, to jest niespełna trzynaście tysięcy kilometrów. Tu Wam troszeczkę pokażę wnętrza. Tak wygląda wnętrze w Crosslandzie. Oczywiście one są tam w zależności od wersji wyposażeniowych, ale mniej więcej tak to jest. Fotele, fotel kierowcy, oczywiście są też dostępne różne kolory tapicerki, ale generalnie to auto zaczyna się podobać ludziom. No i całkiem, całkiem przyjemnie w środku mm, wygląda, tak? Na pokładzie jest to, co trzeba, to Wam później jeszcze dokładniej pokażę, jeżeli chodzi o wyposażenie. A jesteśmy tutaj na stacji kontroli pojazdów, będziemy wykonywali pierwszy przegląd samochodu po przywiezieniu go prosto z Opla. No i autko zdajemy do, mm, już do klientów. Słuchajcie, silnik, tu jest jeden dwa, silnik uturbiony. Wiadomo, są tak, tak zwane pseudosilniki z kosiarki, ale muszę Wam powiedzieć, że w tym samochodzie jest bardzo lekki, słuchajcie, tysiąc dwieście kilo niecałe. Naprawdę ten samochód bardzo, bardzo szybko się rozpędza. Do tego jeździłem Crosslandem nowym na testach przez dwa trzy dni. Skrzynia ma bardzo takie długie dość przełożenia. To jeszcze wiesz, jest oryginalny oplowski, nie?
Mm.
Im dłużej jest, tym lepiej.
A to się trzymie na piętnaście dwadzieścia lat.
No, też to jest nowe auto, nie praktycznie dwanaście tysięcy przebiegu.
Pięknie.
Śliczne.
Podłog nie trzeba nawet dotykać dziesięć lat.
No.
Drogi tylko bym przejechał i koniec.
Tak, tak, bo u nas to jest wiadomo. No i tak to wygląda, no. Jak może wyglądać auto po dwunastu tysiącach kilometrów.
I jakie fajne auto.
<laughs> No fajny, fajny, on pierwszy taki u nas. No i tak, słuchajcie, to wygląda nie inaczej. Wow, zaraz się wywalę. I jest bardzo, bardzo ładny.
Wam jeszcze pokażę bagażnik, jak wygląda, jest adaptacyjny oczywiście. Można sobie tutaj dowolnie podnosić e, tą półkę, chodzi tu o koło. Jest dojazd, ale można dać, znaczy tu jest akurat zestaw, wyrzucacie zestaw, wrzucacie dojazd, albo wrzucacie pełne koło. No jedzie się, słuchajcie, dość fajnie, dość wygodnie, fajna widoczność jest i w lusterkach, i przez przednią szybę. Eee, testowałem kiedyś przez dwa dni nowiutkiego Crosslanda ze trzy lata temu. Mm, co przykuło moją uwagę, skrzynia biegów. Jest bardzo, bardzo duże ma e, przełożenia. Mamy sześćdziesiąt, ma dwa i pół tysiąca obrotów. Jak go wykręcę do sześciu tysięcy, to on osiąga prawie sto pięćdziesiąt na godzinę e, na trzecim biegu. Także ma bardzo duże, długie, przepraszam, e, przełożenia. No a tak, no to co? Autko jak autko, praktycznie nowe, wygodne i ładne. A z wyposażenia, no co, słuchajcie, cztery szyby w prądzie, lusterka elektryczne, wiadomo, światło automatyczne, e, podgrzewana kierownica, rozbudowany ten tempomat e, z ostrzeganiem przed e, antykolizją, tutaj sterowanie komputerem, radiem z telefonu, jest nawigacja, <clears throat> jest także e, kamera cofania, P D C, klimatronik, podgrzewane fotele, no i tu ma te systemy wszystkie, czyli ostrzeganie zmiany pasa ruchu, trzymanie w pasie ruchu, eko, D D S-y, e, przeszkody boczne, no fotochromat. Fotele są jeszcze dodatkowo mm, pompowane, znaczy rozszerzane, no i podnoszone góra-dół elektrycznie, natomiast regulacja y, w płaszczyźnie jest regulacją ręczną, nie? No i tak to mniej więcej, tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. No to tyle. Mam nadzieję, że kolega będzie bardzo zadowolony. Dzisiaj odbiera właśnie także i będzie sobie jeździł. Pozdrawiam. Hej, hej.